Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku krótkich poradników. No i w tym wideo chciałem wam pokazać, jak zrobić ognisko w Minecrafcie. Taka mała rzecz, ale może wam się przyda. O, tak to oto wygląda. Ja tu nie będę długo gadał, tylko pokażę wam od razu, jak to tutaj się robi. Kopiemy najpierw dołek o rozmiarach 3 na 2, 2 głębokości, 3 szerokości. Tutaj po środku kładziecie, znaczy kopiecie jeszcze jeden dołek. Teraz tak, będzie potrzebne nam łóżko, które tak okładziecie. Przy nim lejecie wodę. Tutaj za tym łóżkiem, na tej czerwonej części, kładziemy dwa płotki z kobla. Tutaj i jeszcze raz tutaj. Także łącznie 4. Patrzcie, tutaj za łóżkiem i tutaj powyżej, w tą stronę. Teraz możemy tutaj zakryć tą stronę i wylewamy wodę tutaj na tą kratkę. Następnie kładziecie tutaj jakieś dowolne bloki. Tak? I umieszczamy tutaj te wieszaki, powiedzmy, na wasze kół. Czy nie wiem jak to, pod stojak. No i musicie tak to ułożyć, tak ustać, aby wam po prostu utworzyło taką formę jakby takiego drewna z ogniska. Musicie po prostu stałą i we w tą i musicie zobaczyć, ile wam będzie tego potrzebne. No zobaczcie, tak to mniej więcej tutaj wygląda. W sumie ja to mogę ustać jeszcze raz tak o na prosto. No i mamy jakby takie drewno ogniskowe, nie? Dobra, tutaj usuwamy tą wodę i to zaczyna nam skakać. Aby właśnie przestać, żeby nam to nie skakało, musimy wylać tutaj kolejną wodę pod tym oto płotkiem z kobla. Wylewam właśnie wodę. No i możemy wtedy ten płotek zniszczyć. Następnie niszczymy ten płotek i zaraz wylewamy tutaj, kurczę, sorry, lawę. Patrzcie, i to zaczyna nam tutaj płonąć. Zobaczcie, jak tutaj płonie, nie? No i teraz mam jeden problem, bo nie możemy tutaj zakryć tutaj niczego. O, to do tego będą nam potrzebne teraz bloki slime'u. No i dobra, dajmy na to, o, byle jaki jeszcze blok. Tak o, tworzymy tutaj, znaczy blok podłoże, to może być na przykład w tym momencie trawa, bo ja tutaj zrobię teraz trawa, a tutaj to będzie podłoże, jak u mnie tutaj jest kobel, to może być dowolne podłoże, jakie wy sobie tam zażyczycie. Na nie kładziecie 4 bloki slime'u, bo to ma być o 2 na 2. Teraz kładziemy pistony, tak, patrzcie, tak, tak, tak. To oczywiście tylko tak na początek, abyśmy mogli te pistony w ten sposób do dołu ustawić. Przy czym tego pistona możecie usunąć, no i będzie wam potrzebny teraz blok redstone'a, który aktywuje nam te pistony. Patrzcie, tutaj odpali nam to na dół i ten blok odpali nam to na dół. Możecie to usunąć.
Możecie usunąć sobie bloki slime'ów. Kurczę, w tym momencie mi coś się jakby lagowało. No i tutaj znajduje się wasze podłoże. Zobaczcie, wgnietliśmy po prostu te bloki dirtu na ziemię. No i tutaj jak tak wolicie, możecie sobie jakoś tak udekorować. Mam nadzieję, że wam to się podobało i może się przyda. Trudno, piszcie w komentarzach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.